Pogarda. Występują.
You know Brunei?
Kojarzysz Brunei?
Your work ever take you?
Pracowałeś tam?
No, as of yet.
Nie.
You're familiar with the Sultan?
Znasz sułtana?
Well, I know of him.
Słyszałem o nim.
Sort of diminishes everything, huh?
Przy tym wszystko wydaje się maleńkie. To jest siedziba władcy.
Granted, these aren't the ruling things. Even so, per capita income is second to none in the known universe.
Dochód na jednego mieszkańca jest najwyższy w świecie.
It's amazing, you know, surrounded by Borneo.
Nieźle, co? Któregoś dnia odwiedzą ich kanibale i powiedzą: oddajcie nam naszą ropę, albo was zjemy.
Any day, cannibals just walk out. Hey, we want our oil reserve back.
Well, I doubt there's much left in the way of cannibalism.
Tam już nie ma kanibalizmu.
Well, the grandsons of cannibals, eh?
Są wnukowie kanibalów.
Must be in their blood, would it not, after eons of flesh eating.
Niektóre skłonności są dziedziczne.
Oh, my
Jest mój książę.
Darren.
Darren.
Oh, ladies, is this not the most magnificent boy?
Czyż on nie jest cudowny? Babciu, postarałam się,
It took some work. How can I survive with you in Victoria?
że też musisz mieszkać w tej Wiktorii.
Oh, Mom, we're only two and a half hours from here.
To dwie i pół godziny drogi stąd.
Two and a half hours too far.
Za daleko.
Ah, you ah.
Well, Derek, maybe if you'd done the reading, you'd know what the red packages.
Gdybyś przeczytał lekturę, wiedziałbyś, o jakie więzi chodzi.
It's not a car.
Rzeczy materialne tutaj się nie liczą.
And it's not a portable makeup kit. Anyone else?
Kto chętny?
Amanda?
Amando?
Uh, it's like where people got together, sort of
Kiedy grupę ludzi coś łączy, inni nie mają do nich dostępu.
kept others out.
Fine, but how does that differ from, let's say, a book club, from which someone like Derek would be excluded for not having read the book?
Coś podobnego, co łączy członków klubu książkowego, z którego Derek byłby wykluczony?
It's a tight association of
Chodzi o związek sił politycznych.
Very good.
Dokładnie tak.
Very good. Tight association of political forces,
Właśnie takie siły rządziły Górną Kanadą w tysiąc osiemsetnym roku.
such as that which ruled in Upper Canada in the early eighteen hundreds. Now, you've heard of them.
Chyba o tym słyszeliście.
eighteen hundreds? What's next, Derek?
Co dalej?
Spitballs?
Będziesz pluł papierowymi kulkami?
No, Mister
Nie, panie Świrski.
Secret compartment.
Tajna skrytka.
All you need now is a three-inch gun.
Brak ci tylko spluwy.
How about your dick?
A może twojej fujary?
Most dangerous cart boy on Vancouver Island.
Niebezpieczny koleś. Darren, poznaj Dereka.
Uh, Darren, this is Derek.
Zgadnijcie, kto daje koncert w sobotę. David Bowie.
How the hell did you swing those?
Skąd wytrzasnąłeś bilety?
Cousin's working a show.
Mój kuzyn pracuje przy obsłudze.
Thirty bucks each, who's up?
Trzydzieści dolców za sztukę.
Doesn't Bowie wear dresses and shit?
Bowie chyba chodzi w kieckach.
Oh, not anymore, man.
Już nie.
Now he fucking boxes.
Teraz pieprzy sikory.
Disarm you in two seconds flat.
Lepiej się kryj. Całuj mnie w ptaka.
Big team, I'm fighting it.
Nie znajdę maleństwa.
See?
Fact of the matter is, I'm, I'm entirely committed.
Mam już uprzednie zobowiązania.
Previously.
Wcześniejsze.
Is, is priorly a word?
Jest taki wyraz uprzednie?
Well, I'm previously priorly pre-fucking occupied.
Mam wcześniejsze, uprzednie, poprzedzające zobowiązania.
Committed, predestined.
Pasuje?
How about that? Is anyone busy tonight?
Jesteście zajęci wieczorem?
This strikes me as the harbor of choice.
To jest nasz port docelowy.
Were we to engage in such a venture?
Tutaj dopłyniemy.
Oh, shit, man. Let's just steal my uncle's boat.
Ukradnijmy łódź mojego wuja.
It's all sort of fun and games, fanciful.
To zabrzmi nieprawdopodobnie, ale na wszystko są dokumenty.
I can show you documents, Vic, based on approximate property values.
Sumując to, co ma moja babcia i mama,
Baselines of what my grand's got, and I know what my mom's got. I gauge my inheritance at a minimum two million.
dziedziczę jakieś dwa miliony dolarów.
That's a whack.
Nieźle.
But invasions, like most enterprises of some magnitude, don't come cheap.
Obrona takiego państwa nie jest tania.
What do you figure a mercenary goes for by the week?
Jak myślicie, ile kosztuje utrzymanie jednego najemnika?
I don't know, probably talking thousand a day.
Nie wiem. Tysiąc dolców dziennie?
Thousand.
Tysiąc.
So what, seven grand per week?
Czyli siedem tysięcy tygodniowo i powiedzmy stu facetów.
Times, let's say, what, a hundred guys? Seven hundred thousand dollars.
Siedemset tysięcy dolarów tygodniowo.
It's not bad for a country.
That's just salaries, Eat food, transportation, equipment.
Ale to tylko żołd. Do tego dochodzi żarcie, transport.
Triple it then.
Weźmy wszystko razy trzy.
Two million what?
Dwa miliony sto tysięcy dolarów.
Maybe we have to steal a hundred grand.
Ukradniemy tę stówę, a Matthew napisze mi kazanie.
And Matthew will write my sermons. Speech.
Przemówienie.
Speeches, sermons, whatever.
Nieważne.
The locals must be mollified.
Trzeba będzie ułagodzić miejscowych.
All my elocution just must smack of religion.
Będę musiał nawiązać do religii.
I mean, we're talking a fairly risky act of mass persuasion here.
W końcu to nie lada wyzwanie. No i musimy
Beyond that, we'll all need to learn a little Malay.
nauczyć się malajskiego.
As in Malaysian.
Malezyjskiego.
Well, see ya. See ya.
Vic could be good on a thing like that.
Wiek by się nam przydał. Żegluje od dziecka.
Worked on the water since he was a squirt.
He wouldn't last the voyage.
Nie przetrwałby podróży.
He'd mutiny.
Zbuntowałby się.
Just get in the Just go.
Płyniemy bez niego.
We could.
Dobra.
Need a lot of water, though.
Ale i tak musimy ustalić, jakie tam są prądy.
We want a couple of days to study the currents, you know, what kind of weather to expect that time of year.
Musimy sprawdzić prognozę pogody, no i zabrać brezy.
Also want one hell of a tarp. <laughs> A tarp.
Prezenty. Takie niezatapialne prześcieradła.
Tarpaulin, like a rubber sheet so you don't get swamped. It's the fucking middle of the ocean, right?
Będziemy na środku cholernego oceanu.
Fucking middle of the ocean.
Na środku cholernego oceanu.
Perhaps I'll wait until the funds are on hand.
Może zaczekamy, aż będę miał forsę w garści.
Hmm?
Yeah, that could be a while, though, eh?
To trochę potrwa.
Whenever you're ready.
Zaczynajcie.
Let the accused come forward.
Niech wejdą oskarżeni.
I want my criminals.
Chcę widzieć tych przestępców.
They are all my criminals. Bring me the condemned men.
Prowadzić skazańca.
I must have my public.
Niech zacznie się sąd.
Judges, witnesses, accused.
Sędziowie, świadkowie, oskarżeni.
I'll sentence to death
Wszyscy skazani na karę śmierci bez rozprawy.
Yes, Caesonia, I will show them something they have never seen before.
Cezoniu pokaże im coś, czego przedtem nie widzieli.
The one free man in the Roman Empire.
W rzymskim cesarstwie jest tylko jeden wolny człowiek.
You, Caesonia, you shall obey me.
A ty winnaś mi posłuszeństwo. Musisz trwać przy mnie do końca.
You must stand by me until the end. Oh, it'll be marvelous.
Będzie cudownie.
You'll see.
Zobaczysz.
Swear you'll obey me, Caesonia!
Przysięgnij, że będziesz posłuszna.
Caesonia?
Cezoniu?
I, I needn't swear.
Nie muszę przysięgać.
I know you. You know I love you.
Wiesz, że cię kocham.
You'll do all I tell you.
Zrobisz wszystko, co powiem.
All, all, but do please stop.
Wszystko, ale proszę, wstrzymaj się.
You'll be cruel.
Będziesz okrutna, okrutna,
Cruel.
Cold and ruthless.
zimna i bezwzględna, bezwzględna.
You will suffer.
Będziesz też cierpieć.
Oh, okay. Uh, yeah, wonderful.
Wspaniale.
Uh, we'll, we'll just stop there.
Na tym zakończymy.
Thanks, Amanda.
I'm sorry.
Dzięki, Amando.
It's just the banging and all.
Wybijał mnie z rytmu tymi uderzeniami.
I mean,
Jest naprawdę przekonujący.
really persuasive.
Thanks.
Dzięki.
Uh, Darren, would you mind? Uh...
Zostań jeszcze chwilę.
No.
Dobrze.
I feel a curious stirring,
Czuję, że coś we mnie narasta.
as if undreamed of things
Wzbierają rzeczy, które za chwilę przebiją sobie drogę do światła.
forcing their way out into the light, and I am helpless against them.
Jestem wobec nich bezradny.
Darren?
Oh, grand.
Zrobiłem sobie próbę.
I was just, uh, you know, rehearsing. Caligula, Emperor of Rome, A D twelve to forty-one.
Kaligula, cesarz Rzymu.
Oh, this! Oh.
A ten strój...
I was just trying to work my way into the role.
Chciałem wczuć się w rolę.
In gender terms, Caligula waffled.
Właśnie w rolę Kaliguli. W rolę?
The role?
In the school play.
W szkolnej sztuce.
This is all just you know, pretend.
Przypomniało mi się przy okazji coś zabawnego.
It's funny, though, Gran, I had a flash. Remember when you used to dress me up so you could fix hems and stuff without having to pay money for a seamstress?
Przebierałaś mnie kiedyś w damskie ciuszki. Ćwiczyłaś obrębianie i inne rzeczy, żeby oszczędzić na krawcowej.
You were seven or eight.
Miałaś siedem, osiem lat.
Yes, I guess I'm a little old for it now.
Teraz jestem w odpowiednim wieku.
Remember when you wanted to buy me a car?
Pamiętasz, chciałaś mi kupić wóz.
You said you weren't.
Nie chciałeś go.
Well, that was a year ago.
To było rok temu.
How hard, cruel this process of becoming a man.
Stawanie się mężczyzną to trudny proces.
A two, Gran.
I ty, babciu?
So much for secret.
Wydało się.
Darren.
Well, you've not come to praise me.
Nie przyszłyście, żeby mnie chwalić.
We have recently redone our wills, Darren, and you should know.
Zmieniłyśmy nasze testamenty. Kiedy umrę, majątek zostanie podzielony między ciebie i twoją matkę.
My estate will be evenly split between you and your mother. When she dies, her portion passes on to you.
Po jej śmierci odziedziczysz wszystko.
Entirely.
Well, we must be talking several hundred thousand dollars here.
Chodzi o kilka setek tysięcy dolarów?
Oh.
O prawie cztery miliony.
Darren, it's nearly four million.
Oh. Gosh. I always thought of us as average.
Myślałem, że jesteśmy przeciętniakami.
We're placing a huge trust in you, Darren.
Ufamy ci.
Hoping that you're mature enough to understand that you're a man now.
Chyba rozumiesz, że jesteś już mężczyzną.
Of course he's a man.
Jasne, że jest mężczyzną.
Here.
Proszę.
Vroom, vroom.